Makijażu. Trwałość makijażu i trwałość podkładu to bardzo dobra pielęgnacja. To dobrze wypielęgnowana skóra, dobrze umyta, zmiękczona, oczyszczona, odblokowana, dobrze przygotowana. Do tego musi być stonizowana, czyli musi to być tonik, który otworzy tą skórę na to, żeby podać jej krem. Krem pod oczy, który pięknie nawilży, wygładzi. Krem na dzień, który ma filtr i dodatkowo właściwości zatrzymujące wilgoć w skórze. I ostatnim etapem jest podkład, czyli przedłużeniem pielęgnacji jest podkład. I żeby ten podkład pięknie się nam dopasował, żeby nam pięknie leżał, żeby dobrze ym, dobrać kolor i żeby on był trwały, musi być ta poprzednia pielęgnacja. Nakładam go pędzlem. Pędzel jest specjalnie zbudowany i zaprojektowany do tego, żeby równomiernie położyć podkład, żeby on był mm, leciutko położony, równomiernie położony, żeby dobrze się trzymał, żeby był łatwy w aplikacji, żeby ta skóra wyglądała promiennie, zdrowo, ładnie, ale też i naturalnie.
Dzięki temu.
Temu nałożymy to szybko, sprawnie, nie brudząc sobie dłoni, nie brudząc y, również ubrań, bo, bo podkład pięknie zastyga, podkład się nie odbija na telefonie, nie odbija się na ubraniach, jest wodoodporny, pięknie nam zastyga, ale też podczas wysiłku, podczas sportu, czy podczas aerobiku, czy jakichś innych wyczynów sportowych, nawet jak się spocimy, nawet jak nam poleci łezka, to nie zostawia śladu. Także jest to naprawdę bardzo dobry produkt do ochrony przede wszystkim, do wygładzenia, do wyrównania kolorytu. I jak mamy taki mm, podkład, jak mamy to przedłużenie tej części pielęgnacyjnej, to mamy mega ochronę przed czynnikami atmosferycznymi, jak promieniowanie telefoniczne, komputerowe, więc to jest naprawdę mega, mega ochrona. Korektor pod oczy jest produktem niezbędnym do tego, żeby nasze oczy wyglądały młodo, zdrowo, żeby były wypoczęte, żeby był wyrównany kolor skóry. Perfekcyjny korektor pod oczy świetnie nam wyrówna również strukturę powieki do makijażu.
Pięknie nam wygładzi te okolice, rozświetli, ładnie nam tutaj przygotuje do tego. Lepsza też jest przyczepność produktów kolorowych, jeśli mamy ten właśnie ten perfekcyjny korektor pod oczy. Wmasowujemy, wklepujemy tutaj delikatnie w nasze, w nasze okolice, szczególnie tutaj przy, przy nosku, gdzie zazwyczaj mamy przebarwienia, zazwyczaj mamy inny kolor, to, to sobie go dokładamy. I konieczne do naszego poprawienia i wydobycia naszej urody są pięknie zaznaczone i wyczesane brwi, ładnie wystylizowane, dlatego że brwi są y, otoczką naszego oka, tak jak włosy naszej twarzy, tak tutaj otoczką i y, tak naprawdę urodą naszego oka są właśnie te nasze brwi, które jeśli je pięknie sobie wystylizujemy, do tego mam specjalny tusz do brwi, to dodatkowo nam podnosi to oko, podnosi opadającą powiekę i, i pięknie, pięknie ją zdobi. Więc tutaj brew jest podstawą i powinien taki tusz być w każdym niezbędniku kosmetycznym kobiety, bo zobaczcie, jaki jest efekt. Inna w ogóle brew, inne, inny look. Inaczej wyglądamy. Przejdziemy sobie do szybkiego modelowania. Do tego mamy bronzer, który pięknie nam podkreśli kości policzkowe, który pięknie nam wymodeluje naszą twarz, nakładając go właśnie tutaj na zewnętrzne części twarzy, taką jakby trójeczką z jednej i z drugiej strony, nie łącząc na środku czoła, tylko właśnie omiatając go. Do tego służy nam specjalny pędzel do pudru, który ma właściwości rozpraszające te drobinki. On nie robi plam, tutaj nie zrobimy sobie nim krzywdy, tu wręcz przeciwnie, on będzie rozpraszał i poprzez te trójki, poprzez ten ruch będzie pięknie to położone. Kolejnym produktem jest rozświetlacz. Tu robimy taką trójkę w środku, można byłoby powiedzieć nad brwią, nad brwią pod okiem i tak zakręcamy jakby znak zapytania. Przeciągamy sobie bardziej, zobaczcie, jak pięknie jest rozświetlone nasze okolice oka. Róż do policzków dodaje nam młodzieńczości, dodaje nam takiego, takiej świeżości i nakładając go właśnie w tu zewnętrzne partie twarzy dodatkowo nam troszeczkę podnosi ten policzek i, i pięknie, pięknie wyglądamy. Zobaczcie, jak to ładnie tutaj się Łączy razem z bronzerem, łączy się razem z tym rozświetlaczem i, i pięknie, pięknie się adoptuje na skórze. Przypominam, na przygotowanej skórze. Puder wygładzający jest naszym hitem, jest naszą nowością, który daje nam to wygładzenie, perfekcyjne wygładzenie. Dodatkowo yy, przedłuża trwałość makijażu. Zobaczcie, możemy sobie opruszyć nim. Ma wyciągi roślinne, jest bardzo bogaty, jeśli chodzi o, o składniki i przedłuża makijaż, nie wysusza skóry, bo ma właściwości też nawilżające, ale redukuje wydzielanie sebum, więc po prostu petarda. Petarda. I cóż my tu mamy jeszcze? I cóż my tu mamy jeszcze? Dzisiaj sobie zrobimy oczko delikatnym, delikatnym, delikatną kreską. Przeczeszę sobie brwi szczoteczką. Brwi jak są uczesane, to zupełnie inaczej wyglądają. Drugą końcówką nałożę ciemny, ciemny cień, który pięknie podkreśli oko, który podniesie też powiekę. I ta kreska robi nieprawdopodobną robotę. Cieniem zawsze jest bezpieczniej niż kredką. Jest troszeczkę ta kreseczka taka roztarta. Jest taka naturalna i nawet jak nie umiemy robić perfekcyjnych kresek, to tym pędzelkiem i tym takim właśnie cieniem, który jest taki ni brązowy, ni szary, taki w zasadzie, jak ja to mówię, troszeczkę taki wymieszany kolorystycznie, taki espresso, taki wiecie, po prostu. Robi nam tą fajną kreskę, taką naturalną. Dodatkowo róż do policzków położę paluszkiem na oko. Zobaczcie, petarda. Jak boimy się różu na oczach, to zobaczcie, jak to pięknie można samym paluszkiem, bez użycia, bez użycia, bez użycia pędzli, możemy pięknie rozłożyć. Bronzerkiem pomalujemy zewnętrzne części oka, czyli tą kość tutaj, żeby ją troszeczkę podnieść i troszeczkę ją zaznaczyć. Czyli tymi kilkoma produktami tak naprawdę możemy zrobić cały makijaż. Biznesowy makijaż, okolicznościowy makijaż, wyjściowy makijaż. Zobaczcie, jak pięknie oko wygląda. No, cień podstawowym cieniem jest ten cień bazowy, zawsze go sobie w środeczek tutaj kładę i jego też paluszkami można nałożyć. To są cienie mineralne, cienie, które poprzez wklepywanie pięknie wygładzają, pięknie nadają kolor i, i pięknie też mają lepszą przyczepność poprzez, poprzez właśnie poklepywanie. Tusz do rzęs, Fanorama, nasz hitowy tusz, kępki w tubce, które pięknie najpierw wyczesuję, Czyli najpierw sobie wyczesujemy, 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 wyciągamy te nasze rzęski. W związku z tym, że szczotka ma nierówne te włoski w środku, to mm, pięknie nam, y, znaczy różne długości, co sprawia, że wyciągnie każdą, każdą rzęskę, y, zrobi właśnie takie, powiększy je optycznie, tak panoramicznie. Y, nazywam to kępki, dlatego że rzeczywiście poprzez ten tusz, który dodatkowo nawilża, który nie zastyga, który nie jest tuszem, który jest suchy i się nam kruszy, tylko jest on elastyczny i możemy go dokładać tyle razy, ile chcemy, to tworzy właśnie te kępki, bo dokładając go,